Tutaj mieliśmy też zmianę inspektora nadzoru, bo inspektor to jest człowiek, który powinien w naszym imieniu odbierać, natomiast trafiliśmy na inspektora, który był strasznie zasadniczy i bardzo nie umiał i nie lubił pisać. Więc on podpisywał w miarę te dokumenty, które się pojawiły, tylko naprawdę był strasznie topornie mu szło napisanie czegokolwiek. Bardzo ciężko się z nim współpracowało. Jak prosiliśmy na przykład, coś się stało i do ubezpieczyciela potrzebowaliśmy jakiegoś zaświadczenia od niego, to on mówił, żebyśmy my napisali, a on to podpisze, tak? A za taką wizytę płaciliśmy 400 zł plus VAT. Więc trochę nam to było nie w smak. Więc go zmieniliśmy, bo też nie chcieliśmy z nim już więcej współpracować. Ale inspektor jest konieczny, bo on patrzy, przyczepia się, bo wie, że jak nie będzie się bardzo przyczepiał do tych, którzy robią wykonawstwo, to nie będzie miał wynagrodzenia. Natomiast jeszcze jedna rzecz nam się wydarzyła, która się wydarzyć nie powinna. A mianowicie w jednym z pierwszych etapów tej pracy to było właśnie te wentylacje i przeprowadzenie tych rur z mieszkania do mieszkania. To była robota na około 3 dni. I tam przy tych niektórych miejscach są, no wiadomo, są takie belki drewniane. Przyszedł pan architekt, który to zaprojektował, przyszli panowie, którzy umieli to wykonać. Była sobota, wszyscy udostępnili mieszkania, zaczęli panowie wiercić. Ale że była sobota i oni powiedzieli, że skończą to w poniedziałek i wtorek, bo chcą o 15 skończyć, no bo jest sobota i tak dalej, no to okej. Myśmy powiedzieli, dobra, przeżyjemy jakoś ten weekend, każdy będzie miał taką dziurę w mieszkaniu, zanim oni te rury przepuszczą. No i o 15 cała akcja się skończyła. Myśmy tam po całym dniu z tej budowy też zeszli, bo tam jeszcze mieliśmy ustalenia, jakieś rozliczenia faktur z wykonawcą. Pojechaliśmy do domu, a że mieszkamy teraz pod Warszawą, no to już zajeżdżamy tam pod dom, nagle dzwonią moi lokatorzy i mówią, pani Agnieszko, tutaj jest problem, bo takie spadające płomienie nam spadły na walizkę i na szafę. <laughs> Z mężem, co? Oni mówią, z tej dziury takie płomienie spadły. Mówię, jak to płomienie? Ale co, zagasiliście? No tak, takie płomienie spadały. Okazało się, że oni wiercili to na bardzo wysokich obrotach w tym drewnie. I wyszli. I wszystko byłoby ok, tylko że nasi lokatorzy wzięli folię, worki foliowe i powpychali do tej dziury. A to było nagrzane, więc ta folia się zjarała. Zaczęły takie spalone fragmenty folii spadać im na walizkę, a pod spodem była taka zwykła szafa, no wiadomo, z Ikei, więc to tak bardzo ładnie chciało się zająć, nie? No ale oni opanowali sami ten pożar. No ale my z mężem mówimy, wracamy. Wiecie, czwarta, sobota, jesteśmy już pod domem, dobra, 30 kilometrów z powrotem wracamy, zobaczyć, co się stało. Przyjeżdżamy, patrzymy, no w sumie tam tylko jest takie troszkę zadymione, jest... No nic się nie dzieje, tak? Jest zadymione, oni wyciągnęli tą folię, zakazaliśmy im tam cokolwiek wkładać. Pokrzyczeliśmy na wykonawcę, że im jakiejś deski nie przyłożył na to, żeby nie było takiej dziury, bo rzeczywiście było tak, że ci z dołu mogli tu z góry włożyć rękę i pomachać, tak?
Ale miało to być tylko przez chwilę, przecież w poniedziałek i wtorek mieli to panowie dokończyć. No ale tam stoimy, rozmawiamy, stoimy, rozmawiamy i nas tknęło. Naprzeciwko jest jednostka straży pożarnej i mówimy, chodź sobie to zgłosimy, bo jakby trzeba jakieś ubezpieczenie, wiadomo, to że zgłoszenie mieliśmy, należyta staranność i tak dalej. Poszliśmy na straż, mówimy, że tu taka sytuacja, oni mówią, nie, musicie zadzwonić, to wyślemy jednostkę. My ich widzimy z okna. Radiowóz wyjeżdża przez drogę, nawet na naszym, tak, na naszym trawniku mają hydrant, więc tutaj przybiegli tam w tym. No i mówimy, no wypiszcie protokół, my będziemy mieć podkładkę jak do ubezpieczyciela. I staliśmy w mieszkaniu sąsiadki, bo ona jest na pierwszym piętrze, a ja mam mieszkania na parterze. I ta cała sytuacja była pomiędzy moim mieszkaniem a mieszkaniem sąsiadki, więc tam chodziliśmy z góry na dół, z góry na dół i ustalaliśmy, co się dzieje. No i stoimy u sąsiadki, przyszli panowie, tak patrzą, ci strażacy i mówią, jest zapłon. Okazało się, że to się tliło w tych belkach, one były tak strasznie, strasznie wysuszone, więc to, że oni wyjęli tą folię, znaczy, że włożyli to, spowodowało ten zapłon. To, że oni wyjęli tą folię, to i tak ten płomień szedł w belkach. Dobrze, że ta straż przyszła, bo w zasadzie to było już tak, że miało się całe zająć. Więc w zasadzie w pół godziny by nam się zajął cały strop, mielibyśmy zjarane jedno mieszkanie za drugim, a że wszystko tam było, no wiecie, meble z Ikei, to byłby po prostu pożar, jak się patrzy, przynajmniej w połowie kamienicy. No i panowie mówią, będziemy ciąć. I było tak, że po prostu oni weszli z piłą motorową i wycięli tam taki metr na metr w tej podłodze, żeby zabezpieczyć ten pożar. Ja trzymałam sąsiadkę, która wyła, a Daniel trzymał drzwi, żeby ona tam nie poszła i nie patrzyła, jak jej to wycinają. Naprawdę. I na to wszystko trzeba uważać. Mogliśmy się spalić. Dobrze, żeśmy tych strażaków wezwali, bo byśmy poszli z dymem, z całą kamienicą, a ubezpieczenie mieliśmy tylko na milion, co byśmy nie pokryli tego. No a poza tym cała kamienica była zamieszkana, bo była sobota po południu, więc wszyscy byli na miejscu. W trakcie remontu zwiększaliśmy to ubezpieczenie, zmienialiśmy, natomiast tak, to jest mądry Polak po szkodzie, tak? Nie przewidzieliśmy aż takich sytuacji. Mamy ubezpieczenie te podstawowe od pożaru, od jakichś tam innych rzeczy, natomiast nie aż tak obejmującej szerokiej ochrony. W związku z tym widzicie, jakie duże ryzyka się z tym wiążą, tak? Chcący, niechcący mogliśmy tutaj się spalić i dostaliśmy ubezpieczenie. Dostaliśmy ubezpieczenie z wykonawcy, zostało ściągnięte za to, że tę pracę zrobił niedbale. Wykonawca też się szybko bardzo wrócił, jak mu daliśmy znać, że jest pożar, straszny opiernicz dostali od nas. No ale sytuacja była taka, że przez około tam 3 tygodnie między jednym a drugim mieszkaniem była taka dziura w podłodze metr na metr. <laughs> Lokatorzy nam się nie wyprowadzili. Powiem wam, <laughs> jestem z nich dumna. Wytrzymali, nie wyprowadzili się, a sąsiadka po prostu nie wchodziła do tego pokoju, w którym nie miała kawałka podłogi, no i mieszka. <laughs>
Żeby się zapomniała.
Zatem każde takie sytuacje mogą bardzo, no widzicie, co się dzieje, mogą spowodować, że jest inwestycja albo nie ma inwestycji, tak? Że mamy kamienicę albo nie mamy kamienicy dosyć szybko. Więc tu trzeba bardzo uważać i chuchać na zimę. Na co trzeba też zwracać uwagę? Ekolodzy. Przyszedł pan, który tam zaczął biegać wokół kamienicy, krzyczeć i w ogóle, bo trawę zajeżdżamy. Słuchajcie, trawę zajeżdżamy. Jest pasek, na którym stoi hydrant, pasek przy drodze, jest chodnik, jest tam 2 metry ziemi i tam stoi hydrant i to jest działka, która należy do Urzędu Miasta. My mamy swój dojazd i mamy swoją działkę, tak? Ale że jest remont, no to wiadomo, się tam wszystko jeździ, rozjeżdża, panowie parkują. To jest trawa, kawałeczek trawnika. Ale komuś widocznie to się nie podobało, bo dostaliśmy informację, że to był donos i okazało się, to też się nauczyliśmy właśnie, że jak się składa wniosek do Urzędu Miasta z informacją, że jest remont, to też trzeba do osobnej komórki w Urzędzie Miasta, jakaś tam ekologia, że my będziemy trawę rozjeżdżać. Czy nie mają nic przeciwko temu? Myśmy machnęli na to ręką, nie wiedzieliśmy o tym, a druga rzecz, jak byliśmy w urzędzie, zrobiliśmy to zgłoszenie, to nas nikt nie poinformował, że taka rzecz jest. No i dobrze, już tam ze świętym stoickim spokojem przybiegł jakiś urzędnik, machał rękami, krzyczał, też mówił, że wstrzymuje budowę, a w ogóle w najgorszym scenariuszu, jaki możemy sobie wyobrazić, to mandat karny dostaniemy. Okej, to pan wystawia, tak? Odpowiadamy statystycznie, jesteśmy przygotowani. To prosimy pismo w 2 egzemplarzach, ustosunkujemy się do niego jako wspólnota w odpowiednim momencie i czasie. W założeniu zdążymy tą trawę zasiać. A jak mandat karny, to tak, to też ustosunkujemy się, najwyżej jakieś odwołanie złożymy. Urzędnik był bardzo przejęty całą sytuacją, zrobił zdjęcia, mamy zawiadomienie, czekamy na pismo i mandat karny, czy tam bardzo tutaj działaliśmy na szkodę przyrody. Pomijając fakt całej akcji wycinania drzew w Polsce, ta nasza ingerencja w trawę, w zieleń miejską czuje się skruszona. Tak, czuje się skruszona. I jeszcze jedna rzecz. Wezwanie z Urzędu Skarbowego. To mieszkanie, dokładnie to mieszkanie, też był salon wcześniej pokazany. Kupiliśmy za tą cenę, którą Wam pokazywałam, za 130 tysięcy złotych. I po 4 latach dostaliśmy wezwanie z Urzędu Skarbowego, oczywiście, żeby stawić się w charakterze świadka, bądź przesłać pisma, bądź dokumenty, które potwierdzają, że nie zaniżyliśmy wartości nieruchomości. Bo a nuż mogliśmy przecież zaniżyć wartość tej nieruchomości, dogadać się pod stołem z państwem sprzedającym, żeby zaniżyć podatek PCC. No ale na szczęście mieliśmy jeszcze w tym czasie zdjęcia, jak to tragicznie wyglądało. Napisaliśmy im obszerne pismo, A do tego rozliczaliśmy jeszcze faktury z remontu. Była taka możliwość jeszcze kilka lat temu, że jak się robiło remont własnego mieszkania, to tam się dostawało zwrot VAT-u. A myśmy tego zwrotu VAT-u dostali z 2000 zł, wszystkie faktury poszły do Urzędu Skarbowego, mieliśmy ich kserówki i taki też plik dokumentów wysłaliśmy im i do tej pory się nie odzywają. Myślę, że się nie odezwą. Natomiast na to trzeba też zwracać uwagę, tak? Żeby mieć przynajmniej zdjęcia, bo później udowadniać na podstawie świadków, wydaje mi się, że to byłoby dużo trudniejsze. Tak? A tutaj zdjęcia poszły, faktury poszły. Na taką rzecz uczulam. Bardzo, bardzo trzeba zbierać dokumenty. Większość tych nieruchomości teraz, które remontujemy, robimy zdjęcia przed i po. I jeżeli to nie jest w ramach firmy, to też zbieramy wszystkie faktury, bo zazwyczaj takie pismo przychodzi po 4 latach i 8 miesiącach od momentu zakupu. Więc musicie być... <laughs> Tak. Chodzi o to, że oni mają prawo do 5 lat się zwrócić i za ten okres odsetki naliczyć i opłaty.